Janowski nie zabrał się z piłką. Tadeusz. Tadeusz, niecelne podanie. Maciek Błażejczyk. Dobry mecz kapitana. Tadeusz Szyksznia. Dobre podanie do Przemka. Interwencja Rafała. Oj. Tadzik Szyksznia. Słynny Tadzisław. Oj, niezrozumienie teraz w szeregach FC Marki. 7-2 na 15 minut przed końcem. Wydaje się nie do odrobienia. Tendencja będzie zatem utrzymana. Czwarty mecz bez zwycięstwa. Ale nie przesądzajmy jeszcze. To jest taka liga, że tu wszystko może się zmienić diametralnie. Kiwa Rafał Bątruk. Trochę następco to teraz wygląda, ale nie zapominajmy o 30-stopniowym upale. Jarek. <clears throat> Z pierwszej piłki zagrał Przemek Gałecki. Maciek Błażejczyk. Dogranie do Przemka. Strzał głową trochę anemiczny. Nie miał problemów bramkarz. FC Janki nie wygląda na drużynę, która przegrywa 7-2 i walczy o odrobienie złego wyniku, ale jest bramka na 7-3 autorstwa Karola Udaka. Ładnie rozklepana akcja. Ale wciąż brakuje im waleczności, takiej zaciętości w grze do końca. Zawsze czegoś im brakuje. Maciej Czajka, strata Daniela. Niebezpieczna sytuacja! Broni Jarek! Dobry zmiennik Tadeusza na bramce. Utalentowany zawodnik. Rafał Bątruk na przedpolu. O, skiksowo. Złe podanie i znowu broni Jarek. Ale tak nie można zagrywać na swojej połowie. Przemek Gałecki zapewne poczuli się chyba zawodnicy FC Marki. To może im się odbić. Mogą się obudzić z ręką w nocniku. Jak to często bywa. Złe podanie Rafała.
Maciej Błażejczyk. Piłkarz marca ligi. Warte podkreślenia jest też to, iż jak na dotąd dwóch piłkarzy miesiąca, Przemek Gałecki i... Ale teraz uwaga, dobra akcja Czajki! A jest pek! Słupek uratował FC Marki. Przerzucił sobie piłkę Przemek. Cały czas Przemek. Zaprosił do gry Tadzika. Gramy, gramy! I Przemek Gałecki, Maciek Błażejczyk są z FC Marki. To FC Marki wyprodukowała dwóch piłkarzy miesiąca. Dobra interwencja Tadeusza. Rusza kontra, Przemek Gałecki. Przemek Gałecki cały czas sam broni bramkarz. Kolejny rzut rożny. Piłka przechodzi przez wszystkich. Tadeusz Szyksznia. Czy uderzy? Robi z wody. Trochę niepotrzebny. Potrzebny jest silny strzał. Przemek Gałecki zdecydował się na strzał, ale takiej piłki broni. Takiej piłki może bronić na śniadanie. Przemek. Cały czas Przemek. Jest w gazie Przemek. Dobry z wody. Cały czas Przemek. Trochę niepotrzebnie sam. Do 35. minuta meczu. Rafał Bontruk, sytuacja sam na sam. I jest bramka na 7. 7 ile? 7-4.
Ile do końca?
Finish. Nie wiem, z 10 minut.
Kurwa, 10 minut jest już od 10 minut.
Końcówka jak zawsze należy do FC Janki. Coś jest w tej mentalności FC Marki. Czy to za duża pewność? Ale błąd teraz Tadeusza Szykszni! Co to było? Jak zwykle. Jak zwykle końcówka. Złe zachowanie niesportowe Tadzika. Ej, to druga już jest żółta. Ej, Tadzik, czerwona kartka! Zawieszenie w następnym meczu. Ej, dobra, bez sensu teraz. Oj, bez sensu teraz. No ale nie bez sensu teraz zmiany robić takie. W następnym meczu. Przypomnijmy, że BBC Sky, ale jest słupek ratuje FC Janki.
Zagraj Maćka!
Maciek Błażejczyk. Bierze odpowiedzialność za grę, Daniel nie trafia, jeszcze jest Przemek. Daniel. Dobry zwód. Strata.
Jarek jest sam! Czy uda im się wykorzystać sytuację? Nie. Wspomnijmy, iż zarząd Pierwsza Dywizjon, jak podaje BBC Sky Sports, przełożyła zawieszenie dzisiejszego kapitana na następny mecz. Tadeusz Szyksiak dostał dzisiaj drugą żółtą kartkę, więc tą sprawą też zajmie się zarząd. Najprawdopodobniej zaczną z 15-minutowym osłabieniu. Ile jest? Bramka na 8-5 dla FC Marki. Musieli się obudzić. Teraz zapewne FC Janki się odkryją i mogą się nadziać na kontr. Dzwonek już jest! Dobra interwencja Maćka. Ej, chcecie grać na przerwie? W ogóle? Ej, 5 minut zostało! Ostatnie 5 minut meczu. Maciek Czajka. Szanse mają małe na doprowadzenie do chociaż remisu. Ten jeden punkt będzie bardzo cenny. Ależ teraz zamieszanie. Wychodzą obronną ręką. Daniel. Czajka. Kolejny zwód Czajki. Ciężko go upilnować. Czajka! Nic nie ma z tej akcji. Maciek Błażejczyk. Tak trochę na uwolnienie już. Powinien się pospieszyć bramkarz, jeśli chcą coś tu osiągnąć. Oba zespoły tak samo dobrze grają u siebie. Po dwa zwycięstwa, dwie porażki i remis. Karol Oldak. Alek Janowski. Maciej Czajka, jest bramka! Cały czas są w grze. Ej, gramy do 35, panowie! 31. Nie wiem. Muszę zachować zimną krew FC Janki. Ale dobre były zapowiedzi przedmeczowe, że ten mecz będzie emocjonujący. Maciej Czajka, Daniel Waszczuk rozwiązuje sprawę. 9-6. To już jest chyba knockout.
Czyżby koniec meczu, zwycięstwo FC Marki. Ej, ile się skończyło? 9-6! FC Marki triumfuje! La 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 la. Teraz tabela następująca. FC Marki pierwsze miejsce. Ile punktów jest? Mamy 17. 17 punktów. Odrobili trochę bilansem, ale i tak mają pierwsze miejsce. Drugie miejsce FC Janki 14 punktów. Z lepszym bilansem. Jeden z ojców dzisiejszego sukcesu, Tadeusz Szykrznia. Tadek, dawaj, wywiad.
Się przebiorę.
Jak odbiło się brak kapitana?
Dało się grać.
Proszę odpowiedzieć.
Było lepiej.
W jaki sposób lepiej?
Graliśmy zespołowo.
Sądzi pan, że ma Arkuszewski granie zespołowo? Dziękuję za wywiad.
To by się wydało.